Przerwę ci. To brzmi, jakbyś chciał zerwać z dziewczyną, a nie potrafisz powiedzieć tego wprost.
Ciekawość. Nie, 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 nie.
Stary, możemy To możemy kończyć dzisiaj, to nie jest dla mnie problem.
To dementuję, to od razu dementuję. Ale nie, tak.
Czujesz silną taką potrzebę, że musisz postawić kropkę, bo to ci nie da spokoju. Ja właśnie mam odwrotnie, ja doskonale cię rozumiem. Mamy w sobie takie rzeczy, takie rzeczy mamy w sobie, że na przykład coś nas silnie męczy, na przykład, nie wiem, kurde, zamknąłem drzwi wieczorem, o 23 przymknąłem czy nie i kurde nie zasnę, dopóki nie pójdę, kurde, sprawdzić tych drzwi. Albo kurde, ta zasłonka na przykład w domu delikatnie jest odchłonięta i ja nie dam rady po prostu, nie? Albo jest jakiś temat, który mi właśnie siedzi na czapie i chcę go, kurde, skończyć, odfajkować, 100% się rozumiem. Natomiast tutaj muszę ci przerwać teraz, bo ja nie widzę jakby możliwości, czy jakbyśmy teraz zakończyli ten moment, to albo po prostu polecimy po łebkach, bo to jest tak głęboka historia i no nawet po odcinaniu tych 90%, to i tak twoja historia, mówiąc pomidor co drugie zdanie, to i tak ten 10%, które ty uważasz, że 90% odetniemy, mówiąc pomidor i tak dalej, to jest turbo zajebiście na przykład dla nas, normalnych ludzi ciekawe. Inna sprawa jest taka, że ja przychodzę do ciebie jako człowiek trochę z zewnątrz, właśnie ten, który, ty masz swoją grupkę ludzi, którzy cię 100% rozumieją. Ja to nazwę tak, jak nie wiem, masz prawników, nie? I oni mają swoim językiem, nazywa prawniczy bełkot, nie? Masz lekarzy, masz jakieś insiderskie żarty w piłce nożnej, nie? I wejdziesz do szatni piłkarskiej i wejdzie ktoś z zewnątrz tej szatni i on, what the fuck? Ale ja chcę właśnie być osobą, która trochę właśnie połączy twój świat ze światem zewnętrznym.